Cześć, tu Meszyński Serwis. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić stację firmy GMS serii American Legend, model 789. Jest to bliźniak 786 stacji uniwersalnej, z tym, że ta stacja jest dedykowana do grupy Volkswagena, czyli do Volkswagena, Skody, niektórych Seatów. Stacja jest oparta o bardzo szybki czterordzeniowy procesor, 2 GB RAMu, co pozwala naprawdę bardzo szybko, fajnie pracować na tej stacji. Nie ma tu praktycznie żadnych opóźnień. Mapy rewelacyjnie szybciutko się włączają. Jak widać, pracuje to super szybciutko.
Kieruj się na południe w stronę Kępowa, następnie skręć w prawo w Kępowa.
Żadnych opóźnień, wszystko ładnie, szybko działa. Można sobie pooglądać filmiki. Tu Meszyński Serwis. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Stacja ma kilka ciekawych rzeczy w komplecie. Pierwsza rzecz to jest dedykowany adapter do instalacji radiowej, fabrycznej. Mamy tutaj dwie złączki. Antena Wi-Fi zewnętrzna. Można na kabelku można przykleić i w samochodzie. I kolejna ciekawa sprawa, bo wszyscy narzekają, że te stacje nie posiadają wejścia na kartę SD, natomiast ta posiada troszkę w innej formie. Mamy tutaj taki slot na kartę SD, można go zamontować gdzieś w schowku czy gdzieś w innym miejscu i mamy wejście na kartę SD. Oczywiście poza SD jeszcze mamy USB. Stacja ta powinna być montowana raczej do samochodów, w których jest sterowanie z kierownicy, ponieważ jak zauważyliście, nie posiada ona żadnych klawiszy i podczas jazdy ciężko byłoby na przykład trafić tutaj w głośniczek, żeby zrobić głośniej czy ciszej, prawda? Albo zmienić jakąś stację, jeśli włączymy sobie radio. Chociaż z radiem to już by było troszeczkę prościej. Stację naprawdę polecam, bo na tym czterordzeniowym procesorze 2 gigami RAMu naprawdę stacja pracuje rewelacyjnie szybko. Dziękuję bardzo i zapraszam. Meszyński Serwis, Katowice.